Czy zdarzyła Ci się sytuacja, że Twój pupil nie mógł zrobić kupy? Zaparcia u kotów i psów mogą być przewlekłym problemem lub pojawiać się okresowo. Objawy zaparcia to przede wszystkim brak wydalanego kału dłużej niż zwykle, mocne napinanie się w czasie defekacji, ślady krwi, utrata apetytu i apatia. Zatwardzenie może pojawić się z powodu stresu, po operacjach jako skutek uboczny podawanych leków, z powodu źle dobranej diety, ale również przy zmianach guzowatych w okolicy odbytu czy przy zespole okrężnicy olbrzymiej u kotów. U zwierząt z tendencją do zaparć, oprócz leczenia, istotne jest wprowadzenie modyfikacji w diecie, w czym pomoże odpowiednie nawodnienie, tu dobrze sprawdzają się karmy mokre albo odpowiednio skomponowana dieta domowa, oprócz tego dolewanie wody do karmy, a w razie potrzeby dopajanie. Dodanie błonnika w postaci gotowych preparatów, babki płesznik, błonnika jabłkowego czy warzyw z dużą jego zawartością, np. dyni. U kotów dodatkowo preparaty ułatwiające pasaż kul włosowych, czyli specjalne pasty, a także wzbogacanie diety olejami omega-3.